Kolejki, a może nawet całej rundy. Bruk-Bet Termalica kontra Ł K S, czyli mecz lidera z wiceliderem, choć jedni i drudzy ostatnimi czasy spisują się nieco poniżej oczekiwań. Ł K S w czterech ostatnich meczach zgarnął tylko jeden punkt, a tutaj zaczął od tego gola Antonio Domingueza, ale tej bramki arbiter nie uznał, bo dopatrzył się tu spalonego. W odpowiedzi zaraz potem Bruk-Bet, konkretnie Stefanik, jego strzał blokuje jednak Rozwandowicz. Mieliśmy więc już ostrzeżenia z jednej i drugiej strony, a to czas doliczony do pierwszej części. Znów atakuje Termalica, z prawej strony dośrodkowuje Grzybek, niepilnowany przed bramką Roman Gergel, bez większych problemów pokonał Arkadiusza Malarza. Oglądamy teraz jeszcze. Dąbrowski zajął się tu Śpiewakiem, a Gergel został sam, także do szatni z prowadzeniem schodzili gospodarze. W kolejnych fragmentach Ł K S nie miał pomysłu na to, jak zaskoczyć defensywę Bruk-Betu. To już minuta siedemdziesiąta trzecia. Antonio Dominguez prowadził piłkę. Wreszcie jest strzał, ale zablokowany przez Deamo. Futbolówka trafiła jednak pod nogi Sajdaka, który technicznym uderzeniem wpakował ją do siatki, ale znów nie pocieszył się zbyt długo z tego gola. Tutaj offside był już bardzo wyraźny, także wciąż jest jeden zero. W osiemdziesiątej szóstej minucie rzut wolny ma z kolei Bruk-Bet. Dośrodkowanie jest w polu karnym Wlazło i ręką zablokował to uderzenie Przemysław Sajdak. Tutaj nie ma już wątpliwości, będzie rzut karny i szansa na zakończenie emocji w tym meczu. Raz jeszcze Roman Gergel, znów skutecznie i dla Słowaka to jest już gol numer jedenaście w tym sezonie, który jednocześnie pieczętuje zwycięstwo Bruk-Betu. W hicie kolejki górą lider.